Tak samo na próbach, nie?
Mhm.
Wiadomo, że na reformerze w każdym ćwiczeniu.
Chyba mam zastój czytelniczy i nie wiem, co z tym zrobić. Karola mnie musiała zarazić, bo ostatnio ona mówiła, że ma zastój czytelniczy, a ja zastoju już dawno nie miałam i niestety dopadł również mnie. Natomiast czytam dwie książki, a o jednej, którą już przeczytałam, bardzo chciałabym Wam powiedzieć. I jest to mój najnowszy patronat. Słuchajcie, wiecie, że ja patronatów nie biorę za często i raczej decyduję się na książki, które w jakiś sposób mnie urzekły. Nie muszą być to pięciogwiazdkowe lektury. Natomiast muszą być to książki, które coś ze mną zrobiły. I na pewno autorką, która wiele ze mną robi, jest Moa Herngren, o której już Wam mówiłam wcześniej. Jedna jej książka, czyli Teściowa, którą czytałam w tamtym roku, trafiła do najlepszych książek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tym roku przeczytałam Rozwód, która też trafi do najlepszych książek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to są dwie jej książki, które są wydane w Polsce i dwie, które przeczytałam. Natomiast teraz do tego wszystkiego dochodzi Rodzeństwo. Rodzeństwo, czyli trzecia książka w tej serii, bo jest to seria, która składa się właśnie aktualnie z trzech tomów. Pierwszy tom to jest Rozwód, drugi tom to jest Teściowa. Tak, ja czytałam to w złej kolejno-, kolejności, ale nie ma to znaczenia, bo to są całkowicie odrębne historie, więc możecie je czytać jak tylko chcecie. I właśnie trzeci tom, tom to Rodzeństwo.
I nad Rodzeństwem dostałam propozycję patronatu, a raczej wybłagałam go, bo bardzo prosiłam. Bo to było moje takie małe marzenie mieć patronat nad książką tej autorki, książką z tej serii. I wydawnictwo Albatros, we współpracy z którym powstaje ten film oczywiście, spełniło to moje małe marzenie, za co jestem bardzo wdzięczna i cieszę się, że moje logo może być na tej książce, bo Moa pisze o relacjach i o emocjach naprawdę w sposób wyjątkowy. I wiecie, że ja uwielbiam książki o związkach, uwielbiam książki o relacjach, o trudnych relacjach, o toksycznych relacjach. Te książki właśnie o tym są, a Rodzeństwo, jak sami e, słyszycie, właśnie opowiada o relacjach w rodzinie, o relacjach z rodzeństwem, których ja nigdy nie doświadczyłam, bo jestem jedynaczką, więc tym bardziej było to dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie czytać tę książkę. Natomiast nie będę się tu na razie rozgadywać. Chciałam Wam powiedzieć, że na pewno w tym filmie o niej usłyszycie, bo jest to mój e, wspaniały, dumny patronat, e, ale chciałabym Wam o niej powiedzieć, jak już będę mieć książkę w ręce, natomiast jeszcze do mnie nie, nie doszła, bo jeszcze nie było jej premiery, gdy nagrywam ten klip. Jeśli chodzi o inne książki, które czytam, to czytam Przypadek Rachel. I tutaj jestem już w połowie. I powiem Wam, że byłam bardzo, bardzo napalona na tę książkę, to na pewno, bo wydawało mi się, że może być to coś podobnego do Mamy, czyli książki, której w tamtym roku dałam pięć gwiazdek. I z jednej strony jest, z drugiej strony nie. Ta książka jest bardzo cool. Nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, <laughs> raczej nie za bardzo. Natomiast jest w taki sposób napisana, że ja mam ochotę ją czytać dalej i jestem zaangażowana w tę lekturę. Natomiast nie jest to na razie nic nadzwyczajnego. Mamy tutaj przedstawione losy Rachel, która mieszka ze swoim przyjacielem, gejem. To, że on jest gejem, jest tutaj bardzo ważne w tej historii, bo mamy bardzo dużo nawiązań właśnie do tego. Mamy przedstawione życie Rachel, życie Jamesa, czyli tego jej przyjaciela, ale głównie gdzieś tam na jej życiu się jednak skupiamy. Natomiast przez to, że James jest tak ogromną częścią jej życia, no to widzimy też jego jego zmagania. Widzimy, jak wplątują się oni w różne relacje romantyczne, które nie do końca są poprawne. Widzimy różne problemy, z którymi muszą zmagać się młodzi ludzie. Jest to napisane w bardzo angażujący i intrygujący sposób, to na pewno. Natomiast nie wzbudza to we mnie aż tak dużo emocji, jak chciałam, żeby wzbudziło. Nie wiem, nie wiem, czym to jest spowodowane, natomiast na ten moment są to dla mnie takie trzy gwiazdki. Mam nadzieję, że jeszcze się to rozkręci, bo jest tu dużo wątków fajnych zaczętych i jestem ciekawa, w jaką stronę to wszystko pójdzie. Więc tak, tyle czytam i jeszcze słucham w audiobooku Paderborna. Jak wiecie, Langer mi się bardzo podobał, natomiast Paderborn również mi się podoba, ale przez mój zastój czytelniczy nie miałam chęci sięgać dalej po tego audiobooka, chociaż już go zaczęłam i, i przesłuchałam kilka godzin, ale chciałabym w tym filmie skończyć tę książkę. Zobaczymy, czy mi się uda. O niej też już Wam powiem e, później, bo e, muszę do tego audiobooka wrócić, żeby przypomnieć sobie w ogóle, w jakim <laughs> momencie jestem. Więc tak, to na razie tyle. Trzymajcie kciuki, żebym e, szybko pokonała mój zastój czytelniczy, bo trochę niefajnie. Bo mam, wiecie, wiecie w jakim jestem momencie, że mam mega dużą ochotę czytać, ale nie wiem po jakąś książkę sięgnąć, bo po każdą, którą sięgam, odkładam po dwóch stronach, bo nie mam ochoty jej czytać. Dobrze, że chociaż tę książkę mi się chce czytać, co nie? Coś czytam, więc żeby nie było, <laughs> coś czytam i walczę z moim zastojem, natomiast no też nie będę się do niczego zmuszać, więc zobaczymy, jak ten e, vlog wyjdzie. Powiedzcie mi, jak to jest, że było szesnaście stopni wczoraj i dzisiaj jest na minusie i zamarzam nagle? Tak mnie to denerwuje. To tak potrafi rozregulować człowieka, jak jest różnica temperatur dwadzieścia stopni z dnia na dzień. Chciałabym, żeby już była wiosna. Wiosna to jest moja ulubiona pora roku, bo nie jest za zimno, nie jest za ciepło. Moja miłość do Moa Herngren zaczęła się, gdy przeczytałam książkę Teściowa. W tamtym roku, bodajże przełom września, października, z tego co pamiętam, zaczęłam ją czytać i totalnie przepadłam. Zakochałam się w tym, jak ta autorka opisuje emocje, jak opisuje relacje, więzi rodzinne. Po niedługim czasie sięgnęłam po kolejną jej książkę, czyli Rozwód. W Rozwodzie zakochałam się w tym, jak opisuje relacje romantyczne, a raczej rozpadające się relacje romantyczne i próbę ratowania długiego małżeństwa. No i teraz mam zaszczyt patronować trzeciej książce w tej serii, czyli Rodzeństwo. Kolejność tych książek to Rozwód, później jest Teściowa, a następnie Rodzeństwo. Natomiast nie musicie ich czytać w takiej kolejności, ponieważ każda ta książka to jest odrębna historia i one trzy składają się na serię Sceny z życia rodzinnego. Idealna nazwa serii, bo dosłownie te książki właśnie tym są. O poprzednich dwóch Wam już kiedyś opowiadałam na kanale, natomiast teraz chciałabym poświęcić chwilę na Rodzeństwo, bo uważam, że jest to książka warta uwagi, tak jak dwie poprzednie. Tak samo ta podbiła moje serce. Zastanawiałam się, jak ją odbiorę, ponieważ to jest książka, która najmniej uderza We mnie i w moje życie, ponieważ ja sama rodzeństwa nie mam. Jak z rozwodem, z relacjami romantycznymi, z teściową mogę się jakoś utożsamić, bo te osoby pojawiają się w moim życiu, tak? Mój narzeczony, moja e, przyszła teściowa, moi rodzice, jakby to wszystko tu jest. Natomiast w rodzeństwie jednak no, główny nacisk jest tu na, na, na rodzeństwo, a ja sama nigdy takiej więzi nie doświadczyłam. Dlatego bardzo się zastanawiałam, jak to odbiorę i odebrałam to niesamowicie dobrze. Poza relacją w rodzeństwie mamy tutaj też po prostu obraz pewnej rodziny. Rodziny zdecydowanie nieidealnej, rodziny składającej się z matki, ojca oraz trójki dzieci. Mamy dwie siostry i brata. Autorka zdecydowanie najbardziej skupiła się na Andrei, czyli na środkowym dziecku, córeczce tatusia, ulubienicy tatusia, która dobrze sobie radziła w życiu do pewnego momentu, ponieważ teraz jej firma ma bardzo duże problemy finansowe, bankrutuje, a jej córka zmaga się z depresją, więc bywały lepsze momenty u niej, ale wciąż dość dobrze wiąże koniec z końcem. Mamy Ulrikę, czyli najstarszą córkę, która raczej była uwielbiana zawsze przez mamę i dalej jest. Tata nie widział w niej dużego potencjału i zdecydowanie gdzieś tam swoją nadzieję pokładał w Andrei, a nie w Ulrice. No i jest Rasmus, najmłodszy brat, który zawsze żył w cieniu sióstr i tak jest do teraz. Oni są już teraz dorośli. Najmłodszy Rasmus ma bodajże trzydzieści trzy lata, a dziewczyny są jeszcze od niego starsze. Natomiast teraz z pięcioosobowej rodziny stali się czteroosobową rodziną, ponieważ tata niedawno zmarł. Oczywiście gdzieś tam można zauważyć od samego początku, że najbardziej śmierć ojca przeżyła Andrea, która raczej była z nim najbliżej, ale też bardzo ciekawie jest pokazane przeżywanie tej śmierci przez każde, każdą osobę z tej rodziny osobno i jak na różne sposoby tak naprawdę to wszystko przeżywają. Na początku historii cała rodzina spotyka się na urodziny mamy. No i tam tak naprawdę wszystko się zaczyna. Okazuje się, że zniknęły pewne rzeczy związane z tatą, z ich przeszłością, które szczególnie dla Andrei miały duży, dużą wartość sentymentalną. I to tak naprawdę zapoczątkowuje wysyp różnych wspomnień i wydarzeń z przeszłości. Dowiadujemy się, jak wyglądały ich relacje kiedyś, szczególnie Andrei i Ulriki, jak wyglądały ich relacje z rodzicami, jak to wyglądało, gdy tata jeszcze żył. Wychodzą też na jaw różne informacje o ich ojcu, na które Andrea nie była na pewno gotowa. Ciężko jest ich wszystkich lubić, szczerze mówiąc, bo Andrea jest bardzo taka kontrolująca, chce o wszystkim decydować. Już przy pogrzebie ojca tak było, wcześniej też tak było, teraz tak jest, gdy ojciec już nie żyje. Ona chce za wszystkich podejmować decyzje, chce, żeby było tak, jak ona chce. Jest Ulrika, która nie do końca radzi sobie w życiu, do tego nie zawsze mówi to, co powinna. No i jest Rasmus, który tak naprawdę jest, ale jakby go nie ma, bo za wiele o nim w książce się nie dowiadujemy, dopiero na końcu jest mu poświęcony czas, ale i tak nie jest go za wiele. Ale wydaje mi się też, że jest to celowy zabieg, ponieważ tak naprawdę On jest tą szarą myszką w rodzinie, o której za bardzo nikt nie myśli i nie pamięta. Główny nacisk jest tutaj oczywiście na to rodzeństwo, na, na rodzinę, na te relacje rodzica z dzieckiem i dzieci między sobą nawzajem. Natomiast też mamy lekki wgląd w małżeństwo. Z jednej strony z pozoru udane, ale jednak nie do końca. Zdecydowanie mamy tutaj przedstawiony obraz miłości nieidealnej, miłości nierównej. Coś, co często w rodzinie się zdarza, ale nie każdy się do tego przyznaje i, i nie każdy to pokazuje. Ta książka jest bardzo obnażająca, ta książka jest bardzo prawdziwa, bolesna, przykra i frustrująca, czyli taka, jak często relacje w rodzinie właśnie są. Powiem tak, może ja nie jestem idealną osobą do tego, żeby oceniać, czy te relacje zostały tutaj dobrze oddane, bo sama ich nigdy nie doświadczyłam, natomiast byłam świadkiem wielu sytuacji w rodzeństwie. I moim zdaniem ta książka świetnie to oddaje, świetnie to pokazuje, pokazuje to, jak te relacje są nierówne, jak, jak często to, że jesteś rodzeństwem, nie oznacza, że będziesz się po prostu wielbił, kochał i sko- skoczysz za sobą w ogień. Bo rodziny się nie wybiera, natomiast nie zawsze się z nią dogadujesz i nie zawsze ją lubisz. I to jest też bardzo dobry obraz toksycznej relacji rodzeństwa. Jestem zachwycona. Ja jestem zachwycona każdą książką tej autorki i ta w żadnym stopniu mnie nie zawiodła, dlatego postanowiłam objąć ją swoim patronatem, ponieważ kocham, kocham to, jak pisze ta autorka. Już Wam to mówiłam milion razy i mówię to teraz, bo może nie są to książki, które mają nie wiadomo jak porywającą i wyjątkową fabułę, nie. To są książki, które opisują rzeczy przyziemne, które opisują rzeczy, które są w życiu każdego z nas w jakimś stopniu. Więc każdy z nas znajdzie tutaj cząstkę siebie i to jest w nich piękne. I piękne jest w nich to, jak autorka potrafi ująć najprostsze rzeczy w życiu, ale też najtrudniejsze emocje w życiu. I jak realnie i dobrze i prawdziwie to oddaje. Naprawdę czytajcie tę serię, bo jest świetna. Absolutnie świetna. I dziękuję wydawnictwu Albatros za możliwość patronowania tej książce, bo spełniliście moje marzenie.
I nie patrzysz się na nic innego, co nie? Tak.
Ostatnio się śmiałam z Karoli, jak e, byłam u niej, ponieważ ma lampkę nad, nad kanapą, w którą cały czas uderzałam głową i mówiłam, że to jest najgorsze miejsce na lampkę, jakie może być. Natomiast dzisiaj nadszedł ten moment, że idę kupić własną lampkę nad kanapę, żeby móc czytać, bo bardzo dobrze mi się czytało przy lampce Karoli. Więc idziemy szukać pierwszy przystanek Jysk, bo ogólnie sklepów z lampami w Żywcu są całe dwa, <laughs> więc pojedziemy do obu. Ta jest cool. Ta wygląda jak biurkowa zwykła. Ale spoko, słuchajcie. Jedna jest za osiemdziesiąt na promocji, a druga <laughs> za dziewięćdziesiąt. Jestem w sprzątaniowym raju. Tu jest dosłownie paręnaście rodzajów rękawiczek. Oh my god. Hello, hello, przychodzę już zakończyć tego vlogaska. Oczywiście, po pierwsze, czytajcie Rodzeństwo Moe Herngren i resztę jej książek, bo są absolutnie świetne i już nie mogę się doczekać, żeby usłyszeć, co o nich sądzicie, szczególnie o tej najnowszej. Do tego ma tak idealnie wiosenną okładkę. Czy to nie jest książka idealna na wiosnę? Troszkę dołująca oczywiście mm, i poruszająca raczej poważne tematy, natomiast myślę, że i tak będziecie przez nią płynąć, bo czyta się ją bardzo, bardzo szybko i człowiek jak wsiąknie w historię, to nie może z niej wyjść. Skończyłam też Przypadek Rachel i sama nie wiem, co myślę o tej <laughs> książce. Potrzebuję chyba czasu, żeby sobie ją trochę w głowie przetrawić. Na pewno mi się podobała.
I była intrygująca i pod pewnym względem wyjątkowa. I podobało mi się też to, że opowiadała jednak o rzeczach przyziemnych i o rzeczach takich zwyczajnych z życia codziennego, co ja uwielbiam. Uwielbiam czytać o takich rzeczach, szczególnie o młodych ludziach, którzy próbują się odnaleźć w dorosłości, w tym codziennym życiu. I ta książka taka jest, natomiast zahaczamy tutaj też o tematy homoseksualizmu, zahaczamy tutaj o tematy zdrad, o tematy e, relacji z dużą różnicą wieku, o tematy przyjaźni, tematy zawodowe. Jest tu tego pełno, czyli coś, co gdzieś tam w tym dorosłym życiu nam towarzyszy na co dzień. Dlatego to mi się podobało, ale nie wiem, czy to przez mój zastój czytelniczy, czy przez to, że oczekiwałam więcej emocji. Czegoś mi brakuje, ale nie wiem czego, nie potrafię wam tego wyjaśnić. Muszę sobie to przetrawić. <laughs> Cały czas zaczynam nowe książki i w żadną nie mogę się wciągnąć. Zaczęłam Watermelon, ale chyba ją odłożę, bo nie mam ochoty jej czytać. I nie wiem, czy tak gruba książka po angielsku to będzie dobry wybór na teraz. Bardzo bym chciała sobie zacząć e, czytać Gdzie jesteś, piękny świecie. E, chciałabym też zacząć Góry śpiewają oraz Dobra, zła dziewczyna. Coś na pewno z tego wybiorę. E, no i chyba zacznę nagrywać film, gdzie wychodzę z wami z zastoju czytelniczego. Oby mi się to udało, bo nie jest dobrze. Okej, myślę, że na tym możemy skończyć tego vloga. Dajcie mi koniecznie znać, czy sięgniecie po Rodzeństwo, albo czy czytaliście inne książki tej autorki. Jestem bardzo ciekawa. Do tego podzielcie się też y, oczywiście, co teraz czytacie. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!